Kamil Stoch, Kamil, który tutaj wygrywał w 2012 roku, dwukrotnie trzeci w ubiegłym sezonie. Znakomity skok w pierwszej serii, 101 metrów. Teraz Kamil potrzebuje około 103. Już w powietrzu mocne, dynamiczne wyjście z progu Kamila Stocha i to jest dobry skok naszego reprezentanta. Troszeczkę chyba zabrakło metrów do tego, by gdzieś tam bardzo mocno zaakcentować swoją obecność. 100,5 metra Kamila. No, brakuje troszeczkę jeszcze tej powtarzalności, tej ustabilizowanej formy. Kamil przeplata bardzo dobre skoki, takie błyskotliwe, te, które są jego wizytówką, jego cechą charakterystyczną, z tymi nieco gorszymi. Patrzę na warunki, w jakich skakał Kamil. Ponad 0,6 metra na sekundę wiatru wiejącego z tyłu skoczni, dodatkowo 6,4 punktu. Stylowo przepięknie. I tutaj bez dwóch zdań noty powinny być bardzo wysokie. Ale które miejsce dla Kamila Stocha? 100,5 metra. Proszę zobaczyć, 19, 19,5, 19 i Kamil Stoch na drugim miejscu, a więc Dawid Kubacki, Kamil Stoch na pierwszych dwóch miejscach, dwóch biało-czerwonych. Świetnie się to układa.